Kosmos fantastyczny, nieobliczalny, jaki w swoich głowach mają dzieci.
Dinozaury składają jaja na twardo. Aha, są jeszcze mięsożerce, krokodyly. I wiem jeszcze, że jak zebra biega, to wtedy może zgubić paski. Coś zaczyna fetować. Serce mi bije.
Co się stało?
Serce mi bije. Tak, to tutaj mam. To gdzie moja łapa dotyka. Żołądek?
W żołądku dusza?
Chyba tak.
A czy każde zwierzę ma duszę?
Każde, nawet żaby mają i nawet chmury mają i choinki, wszystko ma.
Tak, mają Państwo przywilej tworzyć dla człowieka, który wierzy w to, że drzewo ma duszę, że chmury mają duszę, że wszystko ma duszę. Ja sobie myślę, że każdy twórca, który tworzy dla dziecka, dokładnie w to samo wierzy. Proszę Państwa, zwycięzcą w kategorii wspomnianej zostało Studio Pixle. Nagrodę odbiorą pan Mariusz Ostrowski i pan Krzysztof Zabłocki. Zapraszamy.
Szanowni Państwo, tak się składa, że pewnie wielu rodziców ma żal do urządzenia, które nazywane jest komputerem, ale przybiera postać laptopa, iPada czy czegokolwiek innego, że z grami, które tam zawiera, odciąga dzieci od rozsądniejszych rzeczy. Ale zamiast kłócić się z techniką, należy do niej wyciągnąć rękę i panowie to zrobili. Stworzyli aplikację, która pozwala dzieciakom tworzyć naprawdę bardzo fajne zabawy. Państwo widzieli przed chwilą na ekranie, na czym to polega, że projektuje się taką przestrzenną zabawkę, którą potem można wydrukować i wyciąć. Ale ja nie powiem, jak ona się nazywa, bo ja nie wiem, jak się to czyta. Foldify. Więc Państwo są twórcami, panowie są twórcami Foldify'a i tenże Foldify został ściągnięty ponad 20 tysięcy razy z Apple Store'a i okazuje się całkiem fajnym oswojeniem rzeczywistości realnej z wirtualną w sposób, który pobudza wyobraźnię, a nie jest prostym waleniem z karabinu.
Dziękujemy bardzo za to niezwykłe wyróżnienie dla nas i chcieliśmy pozdrowić pozostałą część zespołu, Renatę Ostrowską i Tomka Zabłockiego. Dziękuję.